<clears throat> Cześć, z tej strony Karton J P i to jest mapka parkour, którą dzisiaj chcę przejść. Yy, chyba kiedyś ją przeszłem, ale nie wiem, czy ją kiedyś nagrałem. Mi się wydaje, że nie. Pamiętam, że ją nagrywałem. Pamiętam, że ją przechodziłem kiedyś. To, to tak. No ale... A, super początek. Super. Więc taki super to teraz trzeba dobrze to zakończyć. Już miałem już raz to nagrywałem, tylko coś mi się popsuło i chyba zrobiłem trzy minuty odcinka i coś mi się popsuło. I musiałem, i teraz zaczynam w sumie od nowa. Więc to przeszłem, to też przeszłem. O jeny, to jest taki prosty skok. To jest taki prosty skok. Przed chwilą był taki, taki troszeczkę trudny, a teraz był taki łatwiutki. Jak ja go przegrałem, to ja nie wiem. Trudno się mówi. Trudno. Trzeba grać dalej. Dalej trzeba. Bo i tak to już wróciliśmy. Kiedyś tę mapę przeszedłem, jak jeszcze nie, nie było spawn pointów. Teraz to też przejdę bez spawn pointów, bo na początku jest lawa, ale później to nie ma za bardzo chyba lawy. Ja nie pamiętam co w sumie co było później. O nie! Dobra, może zacznę używać spawn pointów troszeczkę. Zaraz. Mm. No. Więc tutaj bym chciał skoczyć jakoś. Pyk. Tutaj bym chciał jakoś wejść. Ja mam procent piętnaście. Dobra, wystarczy. Mi się wydaje, dobra. Teraz zacznę używać spawn pointów. Chyba to nie używałem spawn pointów, nie, teraz coś mi gorzej idzie. Może dlatego, że zaczynam drugi raz nagrywanie. Pewnie, na pewno to dlatego. Dobra, jestem. Dobra, jestem. Jestem, jestem. Chyba nawet wolę iść tam, będzie bezpieczniej. Tu też jest bezpiecznie i tutaj też jest bezpiecznie. I tam dalej trzeba iść. Pyk. Dobra, jestem. Jestem, jestem. Dobra. Yy. Gdzie teraz pójść? Może tą drogą i tamtą. Tylko ten skok jest piekielnie trudny. Nawet nie wiem, czy możliwy. Ile tam jest wolnego? Kurde, mi tutaj jakaś muszka lata i to mnie denerwuje. To są dwie kratki. Chyba da się ten skok zrobić. Nie wiem, spróbuję sobie jeszcze. Później tam to jest dość prosty ten parkour, tylko ten jeden skok jest taki, a może? Może? Kurde, spadłem. Chyba wiem, jak to można chyba zrobić, ale nie wiem do końca, bo nigdy nie próbowałem tak to robić tak na telefonie. Ach. Bo ja za bardzo idę w górę. Bo trzeba jakoś inaczej spróbować, żeby mniej iść w...
Mm, nie wiem, czy to się da. Nie wiem, czy to się da. To może pójdę tą stroną, bo ją się da. Ją się da, wiem, bo przechodziłem już tego parkura właśnie tą stroną. Tamtej nie przeszłem. Ale tą stroną przeszłem. Więc można w sumie spróbować. Ojej, już tak daleko doszłem. Nie chciał tego przegrać. No nie. Zaraz pointów zacznę używać. O, i muzyka mi się Minecraftowa włączyła. Wy jej chyba nie słyszycie. Ale dosyć cicho. Chociaż nie wiem. Chyba, chyba jej nie słyszycie. Dobra. Mm. Właśnie gdzieś tutaj właśnie mi się nagranie zepsuło właśnie w takim momencie jak ten. Ale teraz działa. Ojej, znowu w tym samym miejscu spadłem. Ale to tam damy radę zaraz. Mi się wydaje, że damy radę. Ech, dobra, nieważne. Ojej. Nie lubię takiego czegoś, gdzie zabierają sufit. Ojej, no i spadłem jeszcze. No. No, no kurde. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się. Nie podoba mi się. Może dlatego na przykład. Kurde. Dawaj, dawaj, dawaj. Dlaczego nie potrafię przejść takiego prostego? Nie wiem. Ech. Jeny, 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 jeny. O. Dobra, dałem jakoś radę. Tak się chyba nie da, jak chciałem spróbować. Ale spróbowałem i wiem, że się nie da. Teraz spawn point. Proszę, dobrze się postaw w tym spawn poincie. Spawn point. Dobra. Dobra. Teraz chcę zrobić komendę kill. I czy teraz jest dobrze postawiony spawn point? Dobrze jest. Nie, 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 nie. Dlaczego? On tak blisko. Mm. Przejdziemy to, musimy to przejść. To jest do zrobienia, ja uważam. Nieważne. Nieważne, chcę to przejść.
Dobra, jestem. I teraz spawn point. Bo pewnie tutaj spadnę. Tam jest ojud. Ojej. Proszę spawn point, dobrze działaj. Dobrze. Dobrze działa. Dobra. Dobra. Jest. Lecimy kolejny poziom. Jej. Kolejny. Nie żeby coś, ale... Ale kolejny poziom. To tak. To coś. Dobra, gdzie powinniśmy teraz iść? No mi się wydaje, że powinniśmy iść tam. Aby na pewno? No na pewno. Teraz powinniśmy iść tam. Okej. I tam. Jeszcze jest nie koniec mapki, jak widzę. Jak to otworzyć? Tutaj powinienem dać sobie spawn pointa pewnie. Spawn point. Przechodzimy dalej. E. Nie wiem co, o co tutaj chodzi, więc to po prostu zniszczę. Yy, nie wiem, o co tutaj chodzi, więc chyba najmądrzejszym sposobem będzie to zniszczenie po prostu. I chyba będzie dobrze, ja uważam. Według mnie powinno być dobrze. Bo jeszcze nie wiem, co trzeba tam zrobić, więc... Dobra. Aha, o to chodziło. Dobra. Tam mamy postawionego spawn pointa, więc to jest easy. To jest hard. Co jest prostsze? To. Jeden. Ale głupio. Aha, bo tak robi. Się otwiera, się zamyka. To jest spoko. Dobra. Mhm. Nie.
O nie, tak, tak się dzieje coś takiego. Dobra, warto wiedzieć. Yy, mm, hard? O nie. A. Mm. Nie podoba mi się ten parkour. <laughs> Nie podoba mi się ten parkour. Nie podoba mi się. I właśnie, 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 właśnie. A wypadłem poza mapę, fajnie. Ym, tak to jest karta, jak ty próbujesz cheatować. Dobra, ten level sobie ominę. Dlatego, że mi się on nie podoba. O. Dobra, przesz- nie przeszłem tamtego, ale... Ale, ale mi się tam ten poziom bardzo nie podobał. Dobra. Pyk. Dlaczego nie, dlaczego tam było takie trudne? Ten tego nienawidzę. Bo trzeba szybko klikać, skakać. Niefajne. Według mnie. Ja takich rzeczy nie lubię. Ale takie coś jak ten, to akurat lubię, więc, więc jakbyście robili mapki na przykład dla mnie, to to wiecie, co trzeba zrobić. Ym, dobra. Mm, Niedobrze. To muszę zacząć kłaść te spawn pointy, bo zaraz mi się skończy pamięć i i tak to będzie wyglądała moja przygoda z nagrywaniem Minecrafta P. Skończy się baju baju. Pyk. Dobra. Gdzie to jest karta? Raz, dwa. Trzeba dobrze skoczyć. Mhm. Dokładnie tak jak przed chwilą ja. I skok. Gdzie powinienem skoczyć? Chyba jo, jo. Jo, jo, jo. Tam też można? Ej, poczekajcie. Raz, dwa, trzy. Chyba nie. Spróbowałbym, ale boję się. Nie! Nie. Dobra, ja tutaj byłem, okej? Ja tutaj byłem. Tak to nie działało. Tutaj.
Eee, co się stanie, jak zrobię coś takiego? O! Ale to ja tutaj byłem, więc, więc, więc to wcale nie jest oszustwo. W ogóle. Wcale. Więc to po prostu... Czego ja tak nie umiem skakać? Dobra, może po prostu zrobię coś takiego, że tam sobie ustawię spawn pointa, co? Chyba było inteligentniejsze niż takie coś, co ja teraz robię. Dobra. I spawn point. Pyk, więc troszkę oszukałem mapę, ale... Ale tak. Więc tak to wygląda. Więc pyk i... Skok na cztery kratki. Wcale tak nie jest, że ja go nie przejdę. Bo ja go przejdę. <laughs> Właśnie. Więc... Dobra. Nie wiem, czy to był skok na cztery kratki. Chyba tak. Ojej. Trzeba to przejść. No. Dobra i spawn point. Spawn point. Ok. Dlaczego? Dobra, jestem tutaj. To z tego, że przeskoczyłem przed chwilą. O, o, o. Dobra, zrób to. Zrób to. Now! Kurde. Mm. No way! Dobra. Ym, dobrze jest? Uważam tak. Dobrze? I spawn point. Spawn point. Jeden. Powinienem iść tam prawdopodobnie, więc idę. Tam. Jeden. Proszę. Dobra, tam jest końcówka mapy już. Eee, troszeczkę por-, poparkurowaliśmy dzisiaj. Więc y, Troszkę złego parkura wybrałem. O, ta, tak, tak, tak się umówmy. Troszkę złego parkura wybrałem, więc powinniśmy mi wybaczyć. Więc idziemy dalej. Uczciwy, uczciwy youtuber. No. Ja to jest kratek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czy da się to przeskoczyć? Chyba nie. Nieważne. Ym. <laughs> Tak, próbowałem przed chwilą przeskoczyć, przeskoczyć pięć kratek. Ale chyba to było możliwe na lodzie. Na lodzie to jakoś jest możliwe na pięć kratek, jakby ktoś nie wiedział. Ale pewnie to jakoś źle zrobiłem, albo trzeba być bardziej wybiega. Nie wiem. Dobra. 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 No i gitara siema, nie? Łokieć pięta, nie ma klienta. Łokieć pięta i nie ma klienta. Ha, ha, ha. No to przeszłem mapę. Z mocnym cheatowaniem jakby coś. Dwa poziomy chyba sobie cheatowałem. Wiem o tym. Ale mi się one nie spodobały, dlatego je cheatowałem. To zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim osobom, które zostają pod tym filmikiem łapkę w górę. Jeśli ktoś nie subskrybuje, to niech zasubskrybuje kanał. No i to chyba tyle. Cześć. Pa, pa. Coś tam. Cześć, cześć, cześć. Kurde, no naciśnij.